Pepa z rodziną idą na plażę.
Smrody.
Pepa i George uwielbiają plażę.
Smrody.
Ale dużo rzeczy. Zapamiętajcie wszystko, nie możemy niczego zapomnieć.
Ręczniki, torba plażowa, parasole, koszyczki i nasze piłeczki.
Nasza łódka.
Dobrze, zanim zaczniecie się bawić, musicie się posmarować kremem.
Sraczką.
Słońce jest bardzo gorące, dlatego Pepa i George muszą się posmarować.
Słońce jest bardzo brzydkie.
Wypróbujmy tę piłeczkę. Chyba działa.
Nie działa.
<laughs>
Jaka super piłka.
Brzydko.
George, rzucasz piłkę, a ja muszę ją złapać. <laughs> George, łap!
Ojej, George jest za mały, żeby złapać piłkę.
Zbyt wysoki.
Nic nie szkodzi, George. Czy chcecie się wykąpać w morzu?
O tak, tato!
Załóżcie dmuchane rękawki. No to gotowe. Wyglądasz świetnie w tych rękawkach, George.
Teraz ja, teraz ja!
Już. Możemy pobawić się w wodzie.
Hurra!
<laughs>
Czy woda jest zimna?
Jest cudowna.
O, o, o!
Ojej. Gotowi? <laughs>
Ty zacząłeś, tato świnko. <laughs>
Oj, może już dość tego chlapania. <laughs>
Tato, uwielbiam być na plaży.
Pepa i George uwielbiają plażę. Wszyscy lubią tu być.
Pepo, George, chcecie się pobawić wiaderkiem i łopatkami?
O tak, mamusiu. Tato, tato, możemy cię zakopać w piasku?
E, cóż...
Proszę, tato.
No dobrze.
Nie!
Pepa i George zakopują tatę w piasku.
Zaczynajcie! <laughs>
Już.
Teraz nam nie uciekniesz.
O, robi mi się gorąco. Dajcie mi mój kapelusz.
Wypuśćcie mnie, bo zadzwonię na policję.
Cóż, jeśli poprosisz.
Proszę, podaj mi kapelusz.
Proszę bardzo, tatusiu.
Hubert, to jest dokończona świnka Pepa. Czekaj.
Dlaczego aż taki brzydki?
Dziękuję.
To jest dokończona świnka Pepa.
Ja, może się teraz troszeczkę zdrzemnę.
George, zbudujmy zamek z piasku.
Pepa i George robią zamek z piasku.
Najpierw nasypujesz piasku do wiaderka. O tak. Odwracasz wiaderko do góry dnem i stukasz. Podnosisz je i proszę.
Zamek z piasku. Następny zamek.
Pepo, George.